Dzień dobry. Witam jarzębinową inspiracją w dzisiejszym poranniku. Nazywam się Zuzanna Rejowska. Z zawodu jestem lekarzem. Współtworzę Przyjazne Twoje Miejsce, gdzie swoimi inspiracjami pragnę podpowiedzieć Państwu, jak lepiej funkcjonować codziennie i przez to być zdrowszym. Inspiracja jarzębiną wzięła się z pewnego letniego wędrowania wysoko w Tatry. Na ścianie skalnej, pomiędzy głazami, wciśnięta swymi drobnymi korzeniami, lekko oparta o tę skałę, rosła może metrowej długości jarzębina. Wiotkie gałązki opierała o skały, ale prawie na każdej wisiała przepiękna, kolorowa jarzębina, owoce, które swym koralowym kolorem przyciągały uwagę na tle szarej skały, zimnej. Te promyki światła, te dorodne owoce zachwycały. Wydawało się to niemożliwe, by w takiej skalnej rozpadlinie mogło coś tak pięknego wyrosnąć. I pomimo, że to jeszcze środek lata, jej owoce już były dojrzałe, ponieważ w Tatrach zima przychodzi wcześniej, więc drzewo starało się swoje owoce przygotować znacznie szybciej. Jak myślisz, czy taka jarzębina może podpowiedzieć ci, jak funkcjonować?
Czy trudności, których być może doświadczasz, mogą pozwolić Ci na zaowocowanie taką piękną, koralową, radosną letnią scenerią, jak opisany przeze mnie krzak jarzębiny? Zachęcam, znajdź dla siebie siłę, motywację i bądź pięknie owocującym, maleńkim, wiotkim kwiatem, krzakiem, drzewkiem jarzębiny. Życzę dobrego dnia.